Tak? No dobra, możesz iść, bo ja zbliżę.
Wiesz co? Krzesła może.
Jesteśmy na Nowym Świecie. W Oto Sushi robimy sesję. Oczywiście tradycją jest kawka. Kawka musi być jako pierwsza. Bez kawki ogólnie nie ma pracy. O, bardzo dobra. Bierzemy się za sesję.
I w ogóle ćwiczysz jakikolwiek. Na treningach. O cholera. O, i moje ulubione miejsce. Czyli Gdańska.
Tu jest. Tylko tak, żeby tu nie było pustych przestrzeni. Może tą zupę tu gdzieś wcisnąć.
Zupa tu?
No, na przykład. Tutaj dziura jest, to można sos tu włożyć jeden. No.
Dzisiaj gorąco jak diabli. Jesteśmy na Mrocznej 7. Przed nami Nana Asian Food, czyli koreańska restauracja. Mamy mnóstwo dzisiaj jedzenia do spróbowania. Po sesji już jak zwykle. Ostatnio teraz jak byliśmy Oto Sushi, no to ja nie lubię sushi. Zresztą zobaczcie, jakie sushi zrobiłem kiedyś. Za to zostałem dożywotni ban do wyjazdu do Japonii. Zresztą zobaczcie, co pisał cesarz japoński. Się zaraz zbieramy, a lew wcześniej coś zjemy. Jemy. Pad thai z krewetkami jest bardzo dobry i tutaj nie kłamię. Absolutnie, bo ja bardzo lubię pad thai. Nie zjadłbym pad thai, jakby był niedobry. I był taki pad thai, nie powiem gdzie, który właściwie smakował jak spaghetti. A ten jest wyśmienity. Był wyśmienity.
Jestem przeżarty straszliwie, bo jeszcze dali nam na wynos chyba 3 porcje, a resztę rozdali wśród swoich sąsiadów. Do salonu tatuażu poszła jedna porcja albo dwie. No jakieś tam jeszcze dookoła rozczęstowali ludzi, więc jak widzicie, ludzie bardzo gościnni i nie żałujący tego swojego pokarmu. No, a dzisiaj wszystko. To były w sumie 4 dni. Takie dosyć intensywne. Ja jeszcze czuję dupsko po tym rowerze, bo jakoś się tak wybrałem, no to były 64 km plus chyba ze, no tam powiedzmy około 70, bo kilku nie było zarejestrowanych. Jeszcze miałem jakiś tam dojazd tutaj po kawałku. Już nie było to na Stravie rejestrowane. Posklejałem, a jeżeli chcecie, żeby to było oddzielnie lub w ogóle, żeby czegoś z tych materiałów nie było, to napiszcie to w komentarzu. Ja zostaję ze swoim przeżarstwem i będę teraz kontemplował. Nie wiem, jak ja przeżyję następne zlecenia, bo ja po prostu po pierwszym dniu tygodnia nie jestem w stanie żyć od tego całego jedzenia. A jutro tacos i chyba kuchnia włoska. Pa, pa.